Nieodzownym elementem każdego toru wyścigowego są kolorowe flagi. Zostały wymyślone po to, by marszale mogli komunikować się z zawodnikami w trakcie jazdy. W każdym kolorze flagi zawarta jest jakaś informacja i absolutnie każdy, kto wybiera się na tor, musi je obowiązkowo znać. W tym odcinku omówię wszystkie, jakie możemy zobaczyć oraz w jaki sposób powinniśmy się zachować w momencie ich pojawienia się. Zapraszam do oglądania. Zaczniemy od flagi narodowej. Można jej użyć do wystartowania wyścigu na linii startu. Często używana przy wyścigach typu endurance. Flaga czerwona. Przerywa wyścig lub trening. Widząc machających marszali flagą w tym kolorze, należy zjechać do depo. Wyprzedzanie jest zabronione. Jeśli ta sama flaga jest pokazywana nieruchomo, na przykład w depo, nie wolno jej przekraczać, czyli mamy zakaz wjazdu na tor. Flaga żółta. Pokazywana jest w momencie pojawienia się zagrożenia na torze. Możemy kontynuować jazdę, ale należy zwrócić szczególną uwagę w sektorze za miejscem, gdzie została pokazana. Jeśli jednocześnie zostaną pokazane dwie żółte flagi, oznaczać to będzie wyjątkowe zagrożenie, czyli na przykład zablokowana częściowo nitka toru lub przedmiot lub osoba na torze. Nie wyprzedzamy. Flaga zielona anuluje poprzednie flagi informujące o zagrożeniu. Możemy rozpocząć normalną jazdę. Może też sygnalizować rozpoczęcie sesji i możliwość wjazdu na tor. Flaga żółta w czerwone pasy. Oznacza zmianę przyczepności na torze. Sygnalizuje na przykład olej, żwir lub inną substancję mogącą zmienić przyczepność. Należy zachować szczególną ostrożność, jazda jest kontynuowana. Flaga biała z czerwonym krzyżem. Oznacza krople deszczu w najbliższej sekcji toru. Zachować ostrożność. Flaga biała z krzyżem plus flaga żółta w czerwone pasy. Oznacza deszcz w najbliższej sekcji toru. Zachować ostrożność. Flaga biała sygnalizuje opady deszczu w bliżej nieokreślonej części toru. Zachować ostrożność. Flaga niebieska wskazuje zawodnikowi, że za chwilę będzie wyprzedzany przez szybszego zawodnika. Należy mu to umożliwić, nie wolno go blokować.
Flaga czarna z białym numerem na tablicy. Jest to flaga indywidualna dla zawodnika, którego numer jest wyświetlany. Należy zjechać do depo i nie można już kontynuować jazdy. Flaga czarna z pomarańczowym kołem plus tablica z numerem zawodnika. Informuje konkretnego zawodnika o problemie technicznym w jego motocyklu. Należy zjechać do depo, a w przypadku na przykład wycieku oleju natychmiast zjechać z nitki toru. Szachownica. Koniec wyścigu, sesji lub treningu. Kończymy okrążenie i zjeżdżamy do depo. Szachownica plus flaga niebieska. Będzie pokazywana na linii start-meta, kiedy do zawodnika będzie się zbliżał lider wyścigu podczas ostatniego okrążenia. I to by było właściwie tyle, jeśli chodzi o podstawy znajomości flag. Mam nadzieję, że odcinek się przyda, a jeśli okazał się pomocny, kliknij łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, żeby być na bieżąco i zapraszam do następnego.